Dziwię się tym wszystkim, którzy przez kilka wieków walczyli z Matką Bożą, że nie jest dziewicą. Były tak zawzięte spory, że Kościół to w końcu dogmatyzował. Do dzisiaj jednym z głównych grzechów przeciwko Matce Bożej jest grzech przeciwko jej dziewictwu. Posłuchajcie, przecież prorok Izajasz to powiedział, kiedy prosił Achaza, żeby miał odwagę poprosić Boga o znak. Nakreśli mu przestrzeń. Możesz błagać o znak od dna piekła do szczytu nieba. I oto Bóg mówi przez Dawida do króla Achaza: oto panna pocznie i porodzi syna. Nie mówi, że małżonkowie, nie wymienia mąż z żoną, chłop z kobietą, tylko mówi oto panna pocznie. Czyli mówi o jakimś wyjątkowym zjawisku, mówi o jednostronnym jakimś akcie, który będzie przekraczał wszystkie prawidła ziemskiego myślenia. Ewangelia dzisiejsza rewelacyjnie to wyjaśnia. Była to dziewica, a dziewicy było na imię Maryja. Poszedł Archanioł Gabriel do miasta Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi. Dziewicy poślubionej. Nie jeszcze było po godach. Rozumiecie Państwo? To nie było po głównym zamknięciu spraw. Dopiero po zaślubinach. Poślubionej. Czyli, że Józef nie miał nic do czynienia w tym wielkim wydarzeniu. <clears throat> Normalnie, kiedy to Żyd słyszy, aha, poślubiona, czyli nie mieszkali razem, bo my mamy tak chore, chorą psychikę, piętnaście lat i mieszkają razem, rozumiecie? To, to my jesteśmy tak poburzeni, że to się w głowie nie mieści. Dlatego my tego nie rozumiemy, my tego nie słyszymy. O co tu Bogu chodzi? To jest precyzyjnie podane. I oto jest zapowiedź, że Matka Boża będzie i dziewicą w czasie poczęcia i po urodzeniu. Duch Święty stąpi na ciebie. Czyli nastąpi ingerencja.
Nie będzie, położysz się obok Józefa, no i Marysiu, będzie ingerencja z innej strony. I moc Najwyższego osłoni cię. Czyli twoje dziewictwo nie będzie zabrane. Nie będzie naruszone. Bóg będzie działał poza wszelkimi prawami natury. Będziesz wieczną dziewicą święta Boga. Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego cię osłoni. Dlatego ten, który z ciebie się narodzi, będzie nazwany świętym i Synem Boga. Musiało być podłoże nieskazitelne, aby owoc wyszedł święty i jeszcze w dodatku Syn Boga.